Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak czyścić czapkę z naturalnego zamszu. Wiem, że wiele osób ma z tym problem, dlatego postanowiłam stworzyć ten krótki poradnik. W filmie krok po kroku wyjaśnię, jakich narzędzi i preparatów używać, aby skutecznie i bezpiecznie wyczyścić czapkę z zamszu. Pokażę Wam również, jak usunąć trudne plamy i odświeżyć kolor materiału. Jeśli macie czapkę z zamszu, która wymaga czyszczenia, koniecznie obejrzyjcie ten film. Do zobaczenia. Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób wyczyścić zamszowy kapelusz w domu. Zamsz to delikatny materiał, więc ważne jest, aby używać odpowiednich metod i produktów. Zanim zaczniemy, potrzebujemy kilku rzeczy: szczotkę do zamszu, gumkę do zamszu, ocet, wodę, czystą szmatkę. Usuwanie kurzu i brudu. Na początek użyj szczotki do zamszu, aby usunąć kurz i brud z powierzchni kapelusza. Rób to delikatnie, aby nie uszkodzić materiału. Usuwanie plam. Jeśli na kapeluszu znajdują się plamy, możesz użyć gumki do zamszu. Pocieraj plamę gumką, aż zniknie. Czyszczenie octem. Jeśli plamy są bardziej uporczywe, możesz użyć roztworu octu i wody. Wymieszaj ocet i wodę w równych proporcjach i zwilż czystą szmatkę. Następnie delikatnie przetrzyj plamę szmatką. Suszenie. Po zakończeniu czyszczenia pozostaw kapelusz do wyschnięcia w przewiewnym miejscu. Nie susz kapelusza w suszarce ani na słońcu, ponieważ może to spowodować uszkodzenie materiału. Regularnie szczotkuj kapelusz, aby zapobiec gromadzeniu się kurzu i brudu. Jeśli kapelusz jest bardzo brudny, możesz oddać go do profesjonalnej pralni. Nie używaj do czyszczenia zamszu wody ani detergentów, ponieważ może to spowodować uszkodzenie materiału. Przechowuj kapelusz w suchym i przewiewnym miejscu. To wszystko. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam dowiedzieć się, jak czyścić zamszowy kapelusz w domu. Pamiętajcie, że regularna pielęgnacja pomoże utrzymać kapelusz w dobrym stanie przez wiele lat. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Before we proceed to cleaning, it is worth equipping yourselves with a few essential tools. You will need a soft brush for suede, suede eraser, special liquid for cleaning suede or a solution of water with vinegar, in a ratio of one to one, and also a clean cloth. Tłuste plamy na zamszu to prawdziwe wyzwanie, ale nie są nie do pokonania. W tym przypadku najlepiej sprawdzi się talk lub mąka ziemniaczana. Należy posypać plamę wybranym produktem i pozostawić na kilka godzin, a następnie delikatnie usunąć szczotką. Gumka do zamszu to prawdziwy przyjaciel każdego posiadacza zamszowego kapelusza. Pozwala ona usunąć kurz, brud i drobne zabrudzenia. Wystarczy delikatnie pocierać nią powierzchnię kapelusza, a następnie usunąć resztki szczotką. Uporczywe plamy.
takie jak plamy z kawy czy wina, wymagają nieco bardziej radykalnych środków. W tym przypadku można użyć specjalnego płynu do czyszczenia zamszu lub roztworu wody z octem. Należy jednak pamiętać, aby przed użyciem przetestować produkt na niewidocznym fragmencie kapelusza. Jeśli twój kapelusz nie jest mocno zabrudzony, wystarczy go odświeżyć. Można to zrobić za pomocą pary wodnej lub specjalnego sprayu do odświeżania zamszu. Niektóre plamy, takie jak plamy z krwi czy atramentu, są niezwykle trudne do usunięcia. W takich przypadkach najlepiej oddać kapelusz do profesjonalnej pralni.